Cześć, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Tego się nie spodziewaliście, co nie? Tak, zdecydowałem, że będą analizy odcinków 11 sezonu LEGO Ninjago Sekrety Zakazanego Spinjitzu. Sezon w USA wystartował 22 czerwca i od tego momentu zamierzam co tydzień aż do końca września analizować wam ten najnowszy sezon. Sezon zadebiutował już teraz w aplikacji Cartoon Network wraz z 8 odcinkami, jednakże nawet jak będą w aplikacji czy gdziekolwiek dostępne, to będę wam analizował co tydzień w sobotę, o ile uda mi się już na sobotę uszykować analizę, najwyżej będą z małym poślizgiem. Przypominam, że co tydzień w sobotę w USA będą po dwa odcinki 11-minutowe 11 sezonu, więc sezon ten będzie najdłuższym, ponieważ będzie trwał do końca września. Nigdy sezony w żadnym kraju chyba tyle nie trwały nawet. Ja już widziałem 8 odcinków po ukraińsku, gdy wyszły, jednakże to nieważne. Chcieliście analizę, to dostajecie z mojej strony. Zatem zapraszam Was do analizy odcinka 99 i 100, czyli pierwszego oraz drugiego odcinka 11 sezonu LEGO Ninjago. Koniecznie zostawcie kciuka w górę, a my już zaczynamy. Odcinek 99 zaczyna się wizją Zane'a, w której to widzimy Zane'a, który musi zmierzyć się z wężową czarownicą Asfirą, czyli nową postacią w serii Ninjago. Ostatecznie zostaje znokautowany. Zane przewiduje, że płomienne żmije, tak dobrze słyszycie po polsku, tak będzie ta frakcja brzmiała, zaatakują Ninjago City. Dodatkowo widzimy posąg Lodowego Cesarza oraz smoka, który zamroził jakąś wioskę, najprawdopodobniej w niby krainie. Widzimy też i Jaya, który został zamrożony. Zane budzi się, ponieważ Jay go obudził. <laughs> Zane próbuje opowiedzieć mu to, co widział, ale zamiast tego rozmawia z Colem, który ma pobić Zane'a w grze o nazwie Lava Zombie. W pokoju gier znajdują się pozostali ninja, którzy widzą, jak Cole pobił rekord Zane'a. Gdy Jay i Zane się zjawili, to ninja uznali, że spędzili za dużo czasu na graniu i decydują się na relaks w basenie. Pojawia się mistrz Wu, który powiedział, że ninja znów stali się zbyt leniwi. Ninja wymyślają wymówki, jednakże Wu coraz bardziej jest wkurzony. Wu także wspomniał o inwazji Oni, która miała kilka miesięcy temu. W klasztorze Wu nadal krytykuje ninja i opowiada historię mnichów, którzy ostatecznie stali się ninja. Kurczak został wypuszczony i nagle atakuje naszych ninja. Pewnego dnia Wu zostawił pułapki w różnych miejscach, a ninja próbowali pójść na kompromis z Wu, aby sprawdzić, czy są inne sposoby na udowodnienie ich odwagi. Wu w ramach ćwiczeń staje do walki z ninja, mistrz wygrywa, puścił kurczaka prosto na ninja, aby ukarać ich za porażkę. Na tym odcinek się zakończy.
Natomiast odcinek 100 zaczyna się w momencie, gdy mistrz Wu medytuje, wchodzi Lloyd i prosi o radę, jak wrócić do formy. Wu mówi Lloydowi, że musi znaleźć sam rozwiązanie. Ninja trenuje w tym czasie na dziedzińcu klasztoru Spinjitzu. Dopóki nie ma Lloyda, to Jade decyduje, że muszą przeprowadzić burzę mózgów w basenie. Kai mówi o tym, że potrzebuje złoczyńcy, aby wrócić do formy, ale ninja zdali sobie sprawę, że pokonali większość wrogów, takie jak synowie Garmadona oraz Chen. Nia także wspomniała o Lordzie Garmadonie, który nadal gdzieś jest, jednakże nie stawi obecnie zagrożenia, natomiast Zane wspomniał o Pythorze, który gdzieś jest, ale nie wiadomo gdzie. Zane zaproponował, by poprosili komisarza policji, aby sprawdził, czy nie ma złapanych przestępców. Ninja wpadają do komisarza w Ninjago City, czy jest jakiś złoczyńca do spytania, jednakże nic z tego. Nagle coś dostali, jednakże finalnie okazało się, że to jednak nie przestępca, tylko gość sprzedający sok. Ninja wracają do biura komisarza, Jimmy przychodzi złożyć raport na temat zamieszek w więzieniu Kryptarium. Ninja się tam udali i spotykają Kiloa w celi, dzięki czemu mamy dodatkowe potwierdzenie po opowieściach z klasztoru Spinjitzu, że faktycznie Kilo, Ultraviolet oraz synowie Garmadona są w więzieniu Kryptarium. Kilo rysuje. Wow! Ninja wykonują drobne zadania, które nie wymagają walki. Zanim ninja dotrą do klasztoru Spinjitzu, są zmęczeni pracą i nie chcą nikomu o niej mówić. Kai włącza wiadomości, w których to pojawia się Gay Plotkara, mówiąca o piramidzie na pustyni zagłady. Przeprowadza ona wywiad z archeologiem Clutchem Powersem, czyli także nową postacią w serii Ninjago, który znalazł piramidę i mówi o tym, że nie chce wchodzić do piramidy z powodu pułapek i mówi, że tylko ninja mogą wejść do środka. Lloyd pisze się na to i nasi ninja udają się prosto do piramidy. Na końcu mamy spojrzenie na tabliczkę z płomiennymi żmijami. Na tym odcinek się zakończył. Muszę powiedzieć, że pierwsze dwa odcinki sezonu są całkiem ok. Wprowadzają nas bezpiecznie jak na razie do tego sezonu i o to chodzi. Jest tutaj 30 odcinków, więc wiadomo, że wszystko dopiero się rozwinie. Graficznie sezon prezentuje się bardzo dobrze, muszę przyznać, więc czekam za kolejnymi odcinkami. Przypominam, że od następnej soboty dalsze odcinki 11 sezonu będą, więc tak jak powiedziałem na początku, będę starał się szykować dla Was analizy. Dzięki za oglądanie i do kolejnych materiałów. Trzymajcie się, cześć!